Siema, naszym celem jest zdobycie jak najwięcej dzieci i zrobienie najwyższego poziomu w ognisku. Czas start. Dobra, zaczynamy od robienia drzewa. Potrzebuję jeszcze troszeczkę i będzie dużo. Jakby co, za niedługo, jutro mogę nagrać, nawet przeciwnie, nagram jutro film dla początkujących 99 i nawet jednemu, który zostawi mi lajka, mogę dać jednego sekreta albo pomóc mu zrobienie rebirthu w stylu Brainrot. Będę nagrywał ja jako administrator tego kanału z moim kolegą Filipem, który dzisiaj nie może nagrywać. Bardzo z tego powodu jest mi przykro, bo chyba zachorował, ale tak nie wiadomo, czy zachorował, ale pisał mi na telefonie. No, po prostu nie nagrywał, bo nie mógł. Dobra, a my zajmujemy się grą. A i co chciałem wam jeszcze powiedzieć, ja bardzo będę wdzięczny za zostawienie lajka i suba. Za to bardzo, jeśli ktoś zostawi, to bardzo dziękuję. Za 50 subskrybentów będę mógł mieć live'a, robić z wami na bieżąco grać. Będę zapraszał niektórych znajomych do mnie. Będziemy prowadzić live'a. Oczywiście z waszą zgodą, jeśli będę mógł. I tak, teraz idziemy do banku, żeby uratować elfy, ale najpierw uniknę tego wilka. Dobra, szybko, szybko, szybko to obrabuję. Jeśli byście chcieli mieć klasę cyborga, to wiecie, co jest najlepsze? Tak, to jest najlepsze, żeby zostawić sobie diamenty, najlepiej odkładać i zbierać sobie tak. Ja cały czas sobie zbieram na klasę cyborga, kupiłem sobie aliena, bo najpierw zacząłem od aliena, potem tak gram, tak dalej robię. Tak dalej, dalej i dalej. No a ja idę uratować pierwsze dziecko.
Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, jest. Najpierw tutaj wszystkich zbawię. Dobra, i zaraz ich zacznę bić. Dobra, najlepiej, którą klasę najlepiej kupić, to jest Alien, ale kosztuje trochę dużo, no 100 diamentów, no każdy wie chyba dlaczego. Ma taki pistolecik i bardzo przydatny jest, mi się bardzo przydaje, no i po prostu polecam. I piszcie mi w komentarzach, co żeście dostali na święta. Ja dostałem bardzo fajne rzeczy, ochraniacze na piszczele i rękawice bramkarskie i trochę słodyczy. Bardzo mi się to spodobało i jutro idę grać w piłkę. Wezmę jeszcze to i to i idę. Dobrze, już. O kurde, spadło mi to. No kurczę, stopy. Szkoda. Dobra, teraz tak szukamy króliczej stopy. Szybko, są te króliki. I napiszcie mi w komentarzach, jakie jest wasze ulubione zwierzę w 99. I piszcie jeszcze, jaki jest wasz ulubiony brainrot. Mój jest ulubiony Miał i Strawberry Elephant. To sobie zjem. Jagódki. I szukam. Dobra, teraz idziemy uratować elfa. O kurde. Zabrakło mi 5. No ja nie wiem, po co to kupiłem. A no właśnie, jeszcze mapę sobie stworzę.
Tam jeszcze widzę, że opona leży. To idę szybko po nią. O! Potem idziemy wyczyścić twierdzę. Szybko, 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 zanim się zrobi noc. O kurde, jestem głodny. Dobra, idę szybko teraz po elfa. Tylko, aha, jeszcze go nawet nie odkryłem, to muszę sobie jeszcze trochę poeksplorować. Więc myślałem, że teraz akurat upada, ale zapomniałem, że mam łyżwy. Pierwsza rzecz, która się przydaje na uratowanie elfa, to są łyżwy, bo możesz od razu zrobić dwa. Więc bardzo polecam zacząć od łyżw. A jeszcze jedna rzecz. Jeśli byście chcieli, żebym nagrywał jeszcze o Fortnite, jeśli was interesuje, to bardzo chętnie będę mógł nagrywać o Fortnite, ale najpierw bym musiał sobie dojść do naprawy mojego PS-a. Szkoda. Jeszcze jeleń może zaatakować.
Drugiej nocy jeleń nie przychodzi, tylko jutro.
Dobra, szybko sobie tutaj zrobię. Szybko, szybko, szybko poszukam. No bo tu gdzieś był. Dobra, zobaczmy, za ile mi się otworzy. Za 11 minut. O kurde, alfa. Mhm. Dobrze, umarła. A co tutaj mam? Jo kurde, jeleń, jeleń. Uciekaj, szybko, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Szybko, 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 szybko. Jest. Patrzcie, to jeleń mnie nie może zaatakować. Szybko, Sobie go. O, o, o nie, o nie, o nie. O, jest! Udało mi się. Dobra. Szybko lecimy po kolejne rzeczy. Szybciutko, szybko, szybko. Muszę sobie jeszcze wziąć tylko te rzeczy moje.
Te czekoladki.
Dobra, robimy dalej. Mięsko, to i to idzie do mnie. 12 tym, co ja potrzebuję. Fajnie by się przydało zrobić łóżko. Ale idziemy najpierw poszukać elfa. Dobra. Nie, nie, nie mogę, nie mogę. O, jest. Udało mi się. Myślałam, że tu jest coś dobrego. O, dwa gazoliny. Tylko się najpierw jeszcze poprawię. Dobra, teraz będę mógł iść zrobić twierdzę, ale najpierw zobaczmy za ile. Czekajcie, o kurde, jestem na drugim końcu mapy. Dobra, najpierw sobie poszukam jeszcze. Tutaj poszukamy. O, jest! Znalazłem. Aż trzy wilki mnie goniły. Jeden już. Jeszcze noc się zbliża. Bardzo fajnie. Dobrze.
Aurelio.
Szybko, jagody, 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 jagody.
Go tam.
O kurde. Dobra, chyba muszę tu przenocować noc albo. Proszę. Umarł. Dobra, szybko te drabiny, nawet nie wiem, po co to jest to. Szybko, szybko.
Może.
Jo, jeleń. Niezłaś. Idealnie. O kurde, patrzcie, ile mało HP mam. <clears throat> Bandaż by się przydał.